Siwonię podchodzi Nuan. Jeden z dwóch koni, które startują w okularach. W siodle kandydat dżokejski Wiktor Popow. Kolejny to Jaromir, wyhodowany w Mosznej. Jaromir jest przygotowywany do startu przez magistra Macieja Nikowskiego. Ale Jaromir czeka, przed nim weszła Markiza. I jeszcze czekamy na Jaromira. W siodle dżokej Tomasz Dul. tysiąc sześćset metrów. Wszystkie konie są już załadowane. I ruszyły. Oj, potknął się tam, potknęła się Tassinaia przy starcie bardzo mocno, ale całe szczęście klaczy. Nic się nie stało. Galopuje razem z całą stawką na prowadzeniu Nuan. Tuż za nim San Mateo. Nuan San Mateo Tyfon. Nuan San Mateo Tyfon, Książę Irlandii. Blisko jest Akteon. Markiza na ostatniej pozycji, Tassinaia na przedostatnim miejscu Dudi, a na czele Nuan. Nuan przed San Mateo. Nuan San Mateo, Książę Irlandii, dalej galopuje Akteon, Tyfon razem z Markizą, Jaromir i z tyłu Tassinaia oraz Dudi. I za moment wyjście na prostą finiszową. Wyprowadza Nuan, przy wewnętrznej atakuje go San Mateo. Polem ruszył Akteon i na prowadzenie wysuwa się San Mateo. San Mateo, Nuan, Akteon.
San Mateo, San Mateo, San Mateo, dwieście metrów do celownika, fantastycznie, San Mateo, San Mateo, San Mateo, Akteon, San Mateo, San Mateo, Akteon, Jaromir i w celowniku San Mateo, Akteon, Jaromir i na czwartym miejscu Książę Irlandii razem z Nuanem i pozostałe konie.